Siema wszystkim, witam serdecznie w naszej serii Zagrajmy Max Payne. Przed nami rozdział 5, który się nazywa bardzo ciekawie, czyli Niech przemówi broń. Interesująca nazwa. O, ktoś tutaj będzie do zaatakowania. O, trochę się wbiłem na siłę, niepotrzebnie może, a może wcale nie tak niepotrzebnie, dobrze to wyszło. Tu raczej będzie, tak, zamknięte. Ale po drugiej stronie się jakoś znajdziemy. Jeżeli dobrze pamiętam. Mam jakieś telewizory stare. O, noże. Uzi. Czy tam Ingram. A patrzcie, mamy dwa Ingramy. I 50 pocisków. Chyba musiałem zdobyć od przeciwników pod koniec poprzedniego rozdziału. No, dobra, pozbieramy, jak będzie trochę więcej tej amunicji, to będziemy sobie z tego strzelać innym razem. Dobra, po zaułkach nie będziemy chodzić. Przypominam, sekretów w tej grze nie ma. Co nam ułatwi trochę zadanie.
Nagłówki okazały się przygnębiającą lekturą.
A zobaczmy.
Gazety nazywały mnie krwawym mordercą. Wycie wiatru zgrało się z coraz głośniejszym dźwiękiem policyjnych syren. Byłem ścigany przez mafię i poszukiwany za morderstwo. Też miałem ochotę wyć.
Tak. Jakaś ciężarówka stoi. Coś znajdziemy w środku? Amunicja. Śrutówki. Ale bardziej bym widział leki. To byłoby lepsze. Mam jakieś telefony, ale chyba dzwonienie nic nam nie da. Dobra. Tu powinno być otwarte. O! Szybki koktajl Mołotowa. Dobra, jednego się udało podpalić. Tylko jednego. Niestety. Dobra, weźmy się zajmijmy drugim od razu. A gdzie jest ten trzeci? A trzeci dostanie ode mnie manto w inny sposób. Desert Eagle i jedzie. I prawie mnie załatwił. No prawie mnie kurde zatłukł. Chyba to nie było mądre to, co zrobiłem, ale co tam. Trzeba się trochę pobawić, no nie? Ten jeszcze dymi. Aż się pali do roboty. Ho. Dobra. Nie przyjdziemy, zostało jedno przejście możliwe. I wyczuwam, że gdzieś tu będą ćpuny. Może tu? Tak jest.
A ten pewnie nas atakuje. Więc uwaga. Przecież spowolnienie będzie... A nie, jest na full. Myślałem, że pusta jest klepsydra. A jest wręcz odwrotnie, bo jest pełna. O, to możemy wykorzystać chyba. A ciekawe, czy nawet nie trzeba.
W budynku było mnóstwo ładunków wybuchowych.
Tu się... Super. Ktoś tu idzie. Ależ piękne wejście. Kolesia zniosło razem z drzwiami. Jest taka pułapka trochę wyszła z tego. I widzę leki. Tylko pytanie, czy uda mi się do nich dojść. Co jeszcze ten Mołotow? Pięknie! Idealny rzut. Wiem, że jestem brutalny, ale co to? Ktoś musi być. No i śrutóweczka teraz. No. Gdzieś się schowali. Pewnie chcą mnie wciągnąć w jakieś tarapaty. Zaraz tam podejdę. Najpierw sprawdzimy, czy coś tu jeszcze znajdziemy. Beretta, zapas amunicji. Dobra. Czy może faktycznie jednak te berety będą dobrym rozwiązaniem? Kurde, gdzie oni są? O, tu jest. Jeszcze unik zrobimy? Wow. Ale jak patrzę, jak pięknie z dwóch stron się zaczaili. I znowu jestem w tarapatach, leków zero. Oj, nie wiem, czy my to przeżyjemy, wiecie co? Zapisujemy grę. Ciągle o tym zapominam. O, ktoś tu ma Uzi. Dziękuję za amunicję. Ciekawe, czy ktoś jeszcze tu jest. Telefon. A najpierw szafki sprawdzimy. Może tutaj będą otwarte. Chyba nie tym razem.
Zdezelowany telefon w holu zaczął dzwonić. Spodziewałem się szukającego działki ćpuna, ale okazało się, że to coś o wiele bardziej złowieszczego.
Czy to pan Payne?
A kto pyta?
Nazywam się Alfred Wooden. Proszę się pośpieszyć. Policja jest już w drodze.
To akurat wiem.
Wiedzą, że tam jesteś.
Jak? I co ci do tego?
Jeszcze się odezwę.
Przybyła kawaleria. Wyjące wściekle syreny brzmiały jak fałszujący chór potępieńców. Miałem kilka minut, dopóki antyterroryści zajmowali się swoimi sprawami. Wiedziałem, że gdy już ruszą do akcji, powinienem być daleko.
Payne, mówi komisarz Jim Bravura z policji. Rzuć broń i wyjdź z podniesionymi rękoma.
No tak, coraz więcej postaci się pojawia w tej grze. Jakiś Alfred Wooden do nas dzwonił. A tu trzeba też na szybkiego chyba wjechać. A może i nie. To nam nie wyszło na zdrowie. Tak. Powtórzymy sobie tę akcję zaraz. Na szczęście to było blisko. Przerywnik sobie odpalimy i go wyłączymy.
Zdecydowany tyle.
Postaramy się coś innego zrobić. Dobra, się wycofam. Gorsze jest to, że nie mam leków. Kurde, gdzie oni pobiegli teraz? A to co? A jeszcze lepiej. Niech są tutaj, co? Tak jest. Dobra, zdjęty. Tam jedna akcja mi wyszła. Dobra, tu mamy kłódkę, więc tędy trzeba przejść. To zaraz. Jakieś zapasy. No, dawajcie leki. Come on. Wszystko wali pomału.
Bez klucza nie mogłem wejść.
Czyli co, szukamy klucza? Czy po prostu może tędy?
Ktoś zostawił list na ladzie. Nagle wszystko stało się jasne. Bomby i pojawiający się osobiście szef rosyjskiej mafii, Gognitti, zachowywał się jak zwykle. Dużo gadania, ale nic sensownego.
Po naszej akcji Ruskowi zostało tylko kilku ludzi, ale ich da się kupić. Nie ma szans, żeby próbował się odegrać.
Okazało się, że Rosjanin potrafi zaskoczyć wszystkich. Jedno było pewne. Jeśli przyciśniesz kogoś zbyt mocno, to prędzej czy później będzie się chciał odwdzięczyć.
Tak, typowa gangsterska historia, patrzcie, kto tu przyszedł.
Na półce leżał klucz.
Tak, klucz do klatki schodowej. Taka ciekawostka, ci kolesie, ci policjanci mają takie same stroje jak oddział, który przybywa w Hitmanie 3 bodajże do ośrodka. Bo to jest z pierwszej misji. Oddział SWAT. To tyle, jeżeli chodzi o historię. A teraz ruszamy sobie tędy.
Wow. Patrzcie, dźwięki się odpaliły. Kurde, ale jazda. Kolejne moje błędy. Brak zapisywania gry. Ale ścieżka dźwiękowa się odpaliła teraz?
Zdezelowany telefon.
Dziwne rzeczy. To samo z siebie, ja tu nic nie wgrywałem. A więc jeszcze raz to zrobimy. Tym razem pójdziemy szybciej z tym.
Ktoś zostawił. Nagle wszystko stało.
Szczególnie, że możemy to poprzerywać.
List na ladzie. Na półce leżał klucz.
Dobra, biorę leki na full. Teraz uwaga, bo schodzi jakiś koleś, tak? What the hell? Jednym strzałem je zdjął. Wow. O, sprytne. Sobie myślę. I nic nie mogę wymyślić. Dammit. Dobra, ty gryjesz piach. I ta gra naprawdę jest tak trudna, że się tego nie spodziewałem, że będzie aż tak ciężko.
Zdezelowany.
Dobra, jeszcze raz. Mam nadzieję, że się uda. Co z tego, że ja pamiętam, gdzie są przeciwnicy, jak źle to się kończy dla mnie.
Ktoś zostawił.
Tak, jeszcze raz to przerywamy.
Nagle wszystko. List na ladzie. Na półce leżał klucz.
Tak, i to jest to, że ten czas jest potrzebny, żeby faktycznie leki zaczęły działać. Dobra, jeszcze raz zapiszemy grę, żeby nie było już tego samego. Ja nie będę tego wycinał. To jest jednak też część jakby gameplaya. Sukin kot. Prawie udało mu się <laughs> po raz kolejny zrobić to samo. Ale dobra, żyjemy. O nie! Tak to my się bawić nie będziemy. Mówię ci to od razu. I chyba zdobędziemy granaty teraz. No nie, jeszcze tego brakowało. <laughs> Kolej z obrzynem. Co tu się wyprawia? Zaczynam się czuć totalnie osaczony. Dobra, kolejne leki. Tym razem już zostawię sobie na zapas. No nie, co to miało być? Ale zaskoczymy. No takiego zgonu też nie spodziewałem.
Co to jest?
Dobra. Miarka się przybrała. Gdzie jest drugi koleś? No. Patrzcie, kurde, jeszcze ktoś tam jest. Cwaniaczki. Chyba jeden z Uzi jeszcze, co? To ty byłeś taki mądry. Dosyć tego. Czy ja coś słyszałem znowu? A on się tu zrobił bajzel totalny. Dobra. Mam nadzieję, że nikogo więcej już nie ma. Koniec tych niespodzianek. No to jest dopiero początek gry tak naprawdę. Przecież to jest pierwsza część naszej rozgrywki. Dobra, tam nie przejdziemy. Dobra, kolejny zapis. Mam jeszcze 4 miejsca w razie W. Co, nikt nie przyjdzie? Zaraz. Dobra, może być Ingram. Coraz lepiej. O nie. A nawet ciebie się pozbędziemy. Dobra, i weźmy sobie szlak. No nie, stary. Come on. <laughs> Oh, fuck. Ale jazda, nie wiem co powiedzieć, to jest nienormalne. Tylu przeciwników, raz, dwa, trzy, czterech. W tak ciasnym pomieszczeniu. Czy tu znajdę leki jakieś? Tak, jedną ampułkę. A jestem w szoku, że to jest tak ciężko. Czy to będzie koniec rozdziału? O, przeżyliśmy to. Dobra, udało się. I to jest ważne.
Bomby zniszczyły wszystkie schody prowadzące do biura Lupino. Mogłem się tam dostać jedynie z dachu sąsiedniego budynku.
Czy mamy dostać się na dachy, ale to będziemy robić oczywiście w kolejnym odcinku, w kolejnym rozdziale. Na razie.